Wokół jakich rzeczy można próbować zahaczyć taką markę kancelarii? Jakich elementów?
Ile mamy czasu? 4 godziny, 5?
No, damy radę, no. Trochę to najwyżej przyspieszymy.
Że przyspieszymy. Potem jak już nagrasz, to przyspieszymy ci o półtora, a tam albo
Razy 1,5 będzie puszczone.
Albo wytniemy.
dwa.
<laughs>
Albo zrobimy 4 odcinki.
<laughs> Spokojnie.
To jest to, o czym mówiła Lidia, że to jest komplementarne, że z jednej strony mamy ten parasol marki, a z drugiej strony mamy ten know-how i te wartości, które wnosi każdy pojedynczy prawnik.
Słuchamy.
I bardzo ważne jest podkreślenie nie tylko tej opowieści, która idzie za danym brandem, bo to możemy sobie powiedzieć osobno, ale też tych relacji i tych umiejętności unikalnych, które idą z wykształceniem i z kulturą i osobistą, z wykształceniem i z kulturą danego prawnika. I to jest marketing, to jest budowanie marki opartej na relacjach, a nie na kontaktach. I to jest bardzo ważne, dlatego że wiele kancelarii dysponuje bazami danych, bazami klientów i potencjalnych klientów, które są przepastnymi zbiorami danych, ale nic z tego nie wynika. Natomiast w naszej branży ważne jest nie tylko to, jakie nazwiska są w notesie, nie tylko liczba kontaktów, ale liczba relacji, bo bogata baza danych, bogata baza klientów, która jest martwa, to można to porównać z byciem bogatym w monopolu w tej grze.
Mhm.
Nic z tego nie wynika, więc szczególnie w branży prawniczej bardzo ważne są trwałe, spetryfikowane relacje z klientem, które muszą być, czy powinny być uzupełnione silną marką, silnym parasolem samej kancelarii.
Tak. To była zapowiedź odcinka, który w całości usłyszysz w najbliższy poniedziałek. Serdecznie zapraszamy do słuchania. Ekipa podcastu Poza Prawem się kłania.